Witamy Państwa, widzę, że jesteście z nami.
Tak, dzień dobry, dziękujemy bardzo.
Dzień dobry.
Z przedstawionych tez, tutaj tak pokrótce postaram się przybliżyć Państwa wystąpienie. Wiemy, że poznamy zagadnienia dotyczące między innymi wpływu, taki najbardziej aktualny temat pandemii, na podaż i popyt wybranych kwalifikacji, a także sposoby pozyskiwania pracowników, wykorzystując różne metody zarządzania. Wobec powyższego bardzo proszę o Państwa prelekcję.
Bardzo dziękuję. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Zuzanna Bartczak. Ze mną jest Mateusz Zych. Faktycznie postanowiliśmy dzisiaj wystąpić tutaj i podzielić się z Państwem naszymi doświadczeniami w takiej formule nieprezentacyjnej, bo pomyślałam sobie, że zaproszę naszego eksperta, praktyka, który tak naprawdę od wielu, wielu, wielu lat wspiera przedsiębiorstwa, również sektor publiczny, bankowość, różnego rodzaju klientów właśnie w obszarze zarządzania zasobami ludzkimi, a więc również w obszarze kompetencji i kwalifikacji. I to jest właśnie Mateusz Zych, któremu będę chciała zadać kilka pytań o właśnie te doświadczenia. Temat być może taki oczywisty, aczkolwiek z drugiej strony no wydaje nam się, że nie można go pomijać i wiele, wiele naszych przedmówców już zwracało uwagę na wpływ pandemii, która z jednej strony bardzo przyspiesza rozwój, która wymaga różnorodnych zmian, a z drugiej strony no, oczywiście wpływa również na rynek pracy i zaraz się dowiemy, jak bardzo wpływa na kwalifikacje z perspektywy przedsiębiorców. Mateusz od 16 lat już prowadzi badania i analizy z zakresu edukacji i rynku pracy i również jest odpowiedzialny właśnie za obszar People Analytics, który jest częścią globalnej sieci zajmującej się całym obszarem zarządzania kapitałem ludzkim w szeroko rozumianych przedsiębiorstwach, bardzo różnych przedsiębiorstwach, w bardzo różnych obszarach. Między innymi również właśnie zaangażowany w projekty z zakresu dopasowania profili kompetencyjnych do pracowników, do specyfiki organizacji, kultury organizacyjnej i wyzwań biznesowych. Mateusz, no właśnie, nasi przedmówcy wiele mówili o zmianach, jakie pandemia wywołała na rynku pracy. I moje takie pierwsze pytanie do Ciebie jest, czy w ogóle, myślę, że tak, aczkolwiek zadaję pytanie od czy widzimy zmianę w zapotrzebowaniu na poszczególne kwalifikacje wśród klientów, którym doradzasz, z którymi pracujesz, wśród których realizujesz projekty, no i z czego to wynika?
Mhm.
Jak wygląda ta perspektywa praktyka i biznesu?
Znaczy, no, jak najbardziej bardzo dużo rzeczy się zmieniło, ale niestety też trzeba zapamiętać sobie taką bardzo ważną lekcję. Zresztą profesor Orłowski też na samym początku wspominał o tym, że jakby świat się nie zatrzymał i bardzo dużo tych rzeczy, które jakby do tej pory kształtowały nam zapotrzebowanie na poszczególne kwalifikacje, kompetencje, profile kompetencyjne jako całość i w ogóle pracowników o określonych umiejętnościach, no cały czas pozostają w mocy, bo pandemia wywołała kilka ważnych rzeczy, do których zaraz nawiążę, natomiast no, postęp technologiczny się nie zatrzymał, nie zatrzymały się procesy demograficzne, nie zatrzymały się też inne procesy, o których rzadko sobie myślimy w kontekście zarządzania w ogóle kompetencjami z poziomu przedsiębiorstw, ale także tworzenia ram, czyli odpowiednich polityk publicznych do tego, żeby te kompetencje były jak najbardziej dopasowane do potrzeb rynku pracy. Zresztą to zadanie też jest realizowane od kiedy no jeszcze jako Polska staraliśmy się przystąpić do Unii Europejskiej, jeszcze od funduszy przedakcesyjnych we wszystkich programach, funduszach i tak dalej to hasło się pojawia. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że bardzo dużo rzeczy się po prostu nie zmieniło i wpływ nadal będzie bardzo znaczący na to, co poszczególne firmy potrzebują od swoich pracowników i w jaki sposób też tych pracowników będą poszukiwać. Natomiast jeżeli w ogóle mówimy o pandemii, no to pandemia ze względu na swoją naturę największy swój wpływ wywarła na te jakby kompetencje, które są najczęściej wykorzystywane w bezpośrednim kontakcie, zarówno z klientami poszczególnych firm, czy też z kontrahentami. Tutaj, jeżeli wyabstrahujemy sobie ten wpływ pandemii jako takiej na kwalifikacje, kompetencje i w ogóle pracowników, czy też zasoby, którymi rynek pracy dysponuje, to tutaj jest największy wpływ. Pozostałe elementy natomiast w niektórych przypadkach zostały trochę bardziej uwypuklone, a w niektórych pozostały najbardziej aktualne. Tutaj jest jeszcze jeden czynnik, o którym zazwyczaj, tak jak powiedziałem, zapominamy. No i tym czynnikiem są zmiany klimatyczne, które też bardzo dużo w wielu firmach widzimy. Zmiany w podejście do procesów biznesowych, zmiany do procesów technologicznych i tak dalej, które siłą rzeczy wymagają też, żeby pracownicy, którzy te procesy obsługują, czyli technologie to obsługują i tak dalej, zarządzają tym wszystkim, no również potrzebują nieco odmiennych kwalifikacji, chociaż wydawałoby się bardziej, że akurat ten pandemiczny wpływ na wszystko, o czym mówimy, bardziej dotyka profili kompetencyjnych niż kwalifikacji jako takich, no zważywszy, że technologie pozostały takie same i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zapotrzebowanie na nie prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie wiemy, że już w niektórych obszarach jest zdecydowanie większe, natomiast o wiele większy wpływ miał na ta nasza sytuacja prawie 2 lat pandemii, no miała na poszczególne kompetencje bardziej niż certyfikowane, kwalifikacje walidowane i tak dalej, i tak dalej.
Wspomniałeś, zacząłeś od tego, że najbardziej jakby wpływ tej pandemii widzimy w obszarze bezpośredniego kontaktu z klientem, obsługi klienta.
To jest trochę coś innego niż to, o czym mówili nasi przedmówcy. To jakby, jak tutaj wygląda sytuacja, co obserwujesz u przedsiębiorstw, którym doradzasz, których realizujesz projekty?
No tak, no nie bez przyczyny mówimy o tych przedsiębiorstwach, które no polegają na tym, żeby bezpośrednio się czy ze swoimi klientami, czy z kontrahentami kontaktować. I to jest jedna największa zmiana, ale to też i profesor Orłowski o tym wspinał, więc ja tylko napomknę, że wszędzie, gdzie mamy bezpośredni kontakt, gdzie musimy jakikolwiek proces biznesowy domknąć i zarobić te pieniądze, ja to polega to na tym, na bezpośrednim właśnie kontakcie z klientami, kontrahentami. Pierwsza, najważniejsza rzecz to jest cała opieka medyczna. No i tutaj niezależnie od tego, czy mówimy o tej, która jest finansowana ze środków publicznych, czy to jest opieka prywatna, bardzo, bardzo wyraźny wpływ tejże pandemii na zapotrzebowanie na określone kwalifikacje, ale kompetencje również. I to niezależnie od tego, na którym poziomie rozpatrujemy ten wpływ, jak patrząc sobie na jakąkolwiek instytucję, która świadczy usługi z zakresu medycyny, czy to jest bardzo zaawansowana medycyna w zakresie onkologii, wszystkich naszych chorób cywilizacyjnych i tak dalej, czy to jest jeszcze medycyna taka, która jest sprywatyzowana, tam gdzie po prostu jest największy kapitał, tam gdzie ona sięga, to jakby bardzo podobne procesy się pojawiają. One dotyczą różnego personelu. Jak już mówimy o konkretnych kwalifikacjach, mówimy też o konkretnych kompetencjach, no to zaczynając od takiego personelu, który świadczy wsparcie, które są liniami wsparcia dla osób, które są ekspertami w danej dziedzinie, czyli w zasadzie lekarzy wysoce specjalizowanych w swoich obszarach. Tutaj jest też bardzo ważny wpływ właśnie takiej bezpośredniości i niebezpośredniości tego kontaktu. No wszyscy pamiętamy, że przecież bardzo dużo rzeczy, które nie było związane bezpośrednio z COVID-em, ale jednak dotykały naszego zdrowia, były załatwiane przez telemedycynę. Inna rzecz jest oczywiście tutaj, że pomimo tego, że od wielu lat jak się inwestuje oczywiście w tą telemedycynę, to ona jak do tej pory funkcjonowała na zasadzie porady telefonicznej, co nie wyczerpuje do końca tematu, bo to jest tak samo jak przy edukacji zdalnej. O edukacji też za chwilę jeszcze opowiem, że edukacja zdalna, która polega na tym, że dzieciom się wysyła wyłącznie pracę mailem, no to nie jest edukacją zdalną jeszcze. No i tak samo jeżeli chodzi o telemedycynę, czy też właśnie te teleporady. Tutaj niestety jest tak, że ze względu na to, że to jest w miarę łatwo automatyzowana obsługa, wszystko czym zajmuje się personel administracyjny szpitali, przychodni, prywatnych klinik i tak dalej, jest relatywnie łatwo automatyzowalny. Nie widać jeszcze oczywiście jakiegoś takiego panicznego odejścia, tym bardziej, że jakiekolwiek wdrożenie automatyzacji gdziekolwiek, niezależnie od tego, czy mówimy o medycynie, jakiejkolwiek innej branży, to jest przedsięwzięcie na lata i dopiero wydaje się, że bardziej długofalowe takie skutki będziemy obserwować w tej branży przy okazji tego rodzaju pracowników dopiero za kilka lat, kiedy poszczególne firmy i tak dalej z tej akurat branży zaczną finiszować swoje wdrożenia technologiczne związane z automatyzacją. Trochę inna sytuacja, jeżeli chodzi o wysoce wykwalifikowanych specjalistów. No faktycznie lekarze, którzy posiadają swoje specjalizacje. Obserwujemy nieraz gazety, publicystyka i tak dalej, bardzo dużo na przykładów pokazują, że akurat nie tyle jakby zapotrzebowanie na same kwalifikacje, no co natura tego całej branży, która bierze na swoje barki w ogóle radzenie sobie z pandemią COVID, no spowodowało, że tam jeszcze bardzo dużo, bardzo dużo problemów zostało uwolbrzymionych jeszcze prepandemicznie.
Mhm.
Jest to oczywiście rozmowa na jakąś inną okazję, ale generalnie polski system publicznej opieki zdrowotnej nie był przygotowany na udźwignięcie takiego ciężaru.
Mhm. Mhm. A Mateusz, jeszcze Cię zapytam, bo chociażby sytuacja na rynku łódzkim pokazywała też wiele innych branż, w których te zmiany nastąpiły i tak jak mówimy o tej sytuacji bezpośredniej obsługi klienta, to jak to wygląda w innych branżach, bo wiem, że też w innym branżom doradzasz i masz okazję obserwować, jak w tym obszarze to zaistniało, na przykład właśnie, nie wiem, czy sektor finansowy, czy sektor sprzedaży.
Tak.
Mhm.
To jest ciekawe, że faktycznie i finanse, i taka sprzedaż bezpośrednia, coś co pod hasłem retail występuje, zazwyczaj to są branże, wśród których jakby nasza praca jest najczęściej wykorzystywana.
Mhm. Mhm.
Jest najwięcej firm krajowych, które mają oczywiście swoje zagraniczne odnogi, jak i też międzynarodowych koncernów, które w Polsce funkcjonują. Najwięcej takich przedsięwzięć związanych z pomocą, z reorganizacją, z nowymi sposobami poszukiwania pracowników, przekwalifikowaniem tych pracowników
Mhm.
do nowych warunków, właśnie z tej branży pochodzi. Ze względu na to, że to jest branża, która ma bardzo dynamiczny wzrost, w związku z tym dysponuje też znacznie większym kapitałem niż wspomniana przeze mnie wcześniejsza opieka medyczna, więc tutaj te wszystkie procesy związane z automatyzacją, ze skracaniem dystansu pomiędzy dostarczycielem dóbr i usług a klientem końcowym jest najbardziej silna i najbardziej zauważalna.
Mhm. Mhm.
I nie bez przyczyny jakby łączymy tą branżę finansową z branżą tak zwaną retail, ze względu na to, że najwięcej się dzieje właśnie w tym momencie, gdy mówimy o bezpośredniej obsłudze klienta.
Mhm.
A z punktu widzenia tego, z punktu widzenia kwalifikacji niezbędnych do tej bezpośredniej obsługi klienta nie ma znaczenia tak naprawdę, czy są to produkty finansowe, czy to są produkty szybko zbywalne, które są sprzedawane, więc to tak naprawdę nie ma znaczenia i co ciekawe, te branże bardzo ze sobą silnie konkurują o tych pracowników takich, którzy właśnie bezpośrednio klientami się zajmują, lub też o kadrę menedżerską.
Mhm. Mhm.
To też jest ważne, bo zazwyczaj wyobrażamy sobie osoby, które siedzą w kasie w jakimś tam w banku, czy też w kasie w jakimkolwiek sklepie, ale też mówimy o całym zapleczu, które ma dostarczyć wysokiej jakości usługę sprzedaży. To też jest ważne, więc te branże ze sobą się nie konkurują. No i tutaj cały e-commerce to jest w ogóle wybuch. <laughs> Bardzo wiele, bardzo wiele firm musiało bardzo szybko przestawić w ogóle swoje modele biznesowe i strategie działania na bardzo szybką i bardzo prężną digitalizację. No to oznaczało oczywiście, że bardzo duże, tu mam też oczywiście taki efekt przeniesienia. No skoro tak, skoro jest bardzo duże zapotrzebowanie, no to ktoś tą dziurę musi wypełnić, więc tutaj niestety nie wystarczy powiedzieć, że to oczywiście pomogło całej branży IT, bo branża IT jest na tyle skomplikowana, że jak powiemy, że potrzebujemy kompetencji z zakresu IT, to nie powiemy nic w zasadzie.
Musi tak, wypełnić.
Jeżeli mówimy w ogóle o automatyzacji, o rozwoju e-commerce, ciekawe też najprężniejszy ten rozwój e-commerce, jak pokazują ostatnie dane, to jest chociażby Wielka Brytania, która wyszła z Unii Europejskiej i ze względu na utrudnione łańcuchy dostaw o wiele prężniej musi postawić właśnie na ten rozwój sprzedaży takiej zapośredniczonej przez internet. Ale w innych krajach, Hiszpania, Francja, są bardzo dobre, bardzo duże i szybkie wzrosty, które są nienotowane w zupełnie w innych branżach biotechnologicznych, wyprzedziły nawet sektor IT, o którym zazwyczaj się mówi, że jest tak szybko rozwijający się. No ale wracając do kompetencji, no trzeba będzie są w zasadzie trzy takie kluczowe grupy. Jeżeli chodzi o e-commerce, branżę retail i powiązaną z tym sytuację w branży wysokich, powiedzmy, technologii, no to jest kwestia umiejętności planowania biznesowego. Jest to jak najbardziej w wianuszku tych wszystkich kompetencji, kwalifikacji technologicznych, czyli analiza biznesowa, umiejętność postawienia tego całego e-commerce'owych rozwiązań, no ale też umiejętność wdrożenia tego wszystkiego, czyli te wszystkie rzeczy związane z wdrażaniem poszczególnych technologii, a na końcu utrzymanie tego całego procesu, który za pomocą tej technologii ma być obsługiwany. Są to rzesze osób, zazwyczaj nie wyobrażamy sobie, jak to jest dużo osób. No niemniej jednak bardzo duże zapotrzebowanie i bardzo duża rotacja też w tym segmencie sektora IT następuje. To jest normalne. Już troszeczkę i nawet na początku pandemii zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że jak będzie się trochę uspokajać sytuacja, to rynek pracy zacznie się bardzo gwałtownie otwierać.
Wielu pracowników chciało przeczekać po prostu tą bardzo trudną sytuację, co jest normalne, no bo wszyscy w zasadzie potrzebowaliśmy jakiejś dozy bezpieczeństwa, ale były takie firmy, które lepiej sobie z tym poradziły, a niektóre gorzej.
Mhm.
Wiadomo było, że te, które trochę gorzej zaopiekowały się swoimi pracownikami, będą po prostu ich tracić.
Mhm. Mhm.
No i to widzimy, pomimo tego, że jakby pandemia sama w sobie się nie zakończyła, no to w zachowaniach, ale też i w statystykach takich, które widzimy na rynku pracy, bezpośrednich rozmów z naszymi klientami, widzimy, że jest bardzo duża rotacja oraz bardzo trudno znaleźć pracowników w odpowiednich kwalifikacjach takie, które by były w stanie udźwignąć zmienione albo zupełnie nowe
Mhm.
strategie funkcjonowania. No i tak jak powiedziałem, no przede wszystkim właśnie w tej branży retail, w branży farmaceutycznej, przepraszam, szybko zbywalnych dóbr konsumpcyjnych FMCG, stąd moje przejęzyczenie.
No właśnie. Mhm. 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 Mhm.
No ale do tego dochodzi też jeszcze chociażby cała logistyka i magazynowanie. Tutaj we wcześniejszej wypowiedzi słyszeliśmy akurat region łódzki, że tam jest generalnie zapotrzebowanie na magazynierów i osoby, które całym łańcuchem, całą logistyką i obsługą łańcucha dostaw będą musiały się po prostu zająć, niezależnie od tego, czy prowadzimy bezpośrednie, czy z jakieś zapośredniczone metody kontaktu z naszymi klientami.
Mhm. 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 Dużo powiedziałeś o tym właśnie, jak jest dzisiaj, jak ta pandemia tu i teraz wymusiła zmiany, jakich potrzebowały przedsiębiorstwa kwalifikacji, kompetencji, jakby tutaj mówimy zarówno o tym, jak i o tym, a jakbyśmy tak trochę popatrzyli już w dalszej perspektywie, temat tego naszego wystąpienia to kwalifikacje przyszłości. Jak rozmowy z przedsiębiorcami, z prezesami, jakby w jaki sposób tutaj definiowane są te kwalifikacje przyszłości, na co zwraca się uwagę jakby już pouczeni doświadczeniem pandemii, tym jak właśnie, jak potrzebne były szybkie zmiany, jak potrzebne były nowe kwalifikacje, nowe kompetencje, jaki to może mieć wpływ na przyszłość, co może być w przyszłości istotne, jakie nowe kwalifikacje.
No, zazwyczaj jak się spotykamy z naszymi klientami, no to jeżeli chodzi o kwalifikacje, takie stricte rozumiane kwalifikacje, to bardzo szybko jesteśmy w stanie otrzymać taką listę kwalifikacji, które są niezbędne do tego, żeby firma utrzymała swoją płynność.
Mhm. Mhm.
No i to zazwyczaj, wracając do wszystkich kompetencji technologicznych, jak najbardziej jesteśmy w stanie dostać listę, że potrzebujemy deweloperów aplikacji webowych, specjalistów od user experience, no i wszystkich właśnie tych niezbędnych do zbudowania, utrzymania wszystkich wdrożeń technologicznych.
Mhm. Mhm.
To jest jasne. Jasne też wspomniany przeze mnie przed chwilą transport. Też transport, logistyka, wszystko co jest logistyką i z tym, żeby towar, który za pomocą internetu kupimy sobie gdziekolwiek, no w zasadzie na świecie, chociaż też są oczywiście pewne ograniczenia, w końcu do nas trafił.
Mhm.
Logistyka to jest ta branża, która również bardzo, bardzo, że tak powiem, brzydko zyskała na tej pandemii.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli posuwamy się trochę dalej, Tutaj nawiążę do tego, co powiedziałem na samym początku, dodając jeszcze jeden element. Większy wpływ jednakowoż widzimy, jeżeli chodzi o kompetencje, niż takie stricte umiejętności, które są walidowane i co jakiś czas musimy jakiś wysiłek wykonać, żeby móc wykonywać pewne umiejętności, czy to są właśnie z zakresu transportu, ale także na przykład, nie wiem, elektryków i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Druga rzecz jest jeszcze taka, że pandemia uwypukliła nam zapotrzebowanie na takie zawody, które jeszcze do tej pory nie zostały nawet precyzyjnie nazwane.
Czyli to, o czym mówił trochę profesor Orłowski w swoim wystąpieniu.
Dokładnie tak.
Mhm.
Więc dlatego też na samym początku powiedziałem, że te wszystkie aspekty związane z technologiami, związane ze starzejącym się społeczeństwem, zmianami demograficznymi, przynajmniej w naszym zakątku oczywiście Europy, starzejące się społeczeństwo, ale gdzie indziej mamy zupełnie inne trendy demograficzne, zmiany klimatyczne i tak dalej, stworzyło zapotrzebowanie na chociażby pewne nowe umiejętności z zarządzaniem tym całym procesem.
Mhm. A to co konkretnie masz na myśli?
Pierwsza taka rzecz, która w Polsce nawet zaczyna bardzo, bardzo szybko rozkwitać, to jest coś, co na razie z angielska nazywa się change managementem, czasami zaczyna się po prostu zarządzaniem zmianą, literalnie tłumaczenie, natomiast to też nie wyczerpuje tematu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Są oczywiście certyfikaty, można się oczywiście szkolić z zakresu bycia tym menadżerem, który zarządza całym procesem zmiany.
Mhm.
I to jest oczywiście bardzo rozbudowana kwalifikacja, bo ona nie redukuje się tylko i wyłącznie do umiejętnego zarządzania komunikacją w firmie, że następuje coś nowego, będzie działało w takiej a takiej rzeczy, przyniesie nam takie a takie korzyści, ewentualnie musimy się przygotować na jakieś negatywne konsekwencje związane chociażby właśnie z automatyzacją.
Mhm. Mhm. Mhm.
Menadżerów zmiany coraz więcej potrzeba w polskich firmach.
Mhm.
Coraz więcej mamy zapytań tylko i wyłącznie z tego zakresu. Jeszcze jak przed pandemią change manager był zatrudniany jako taki kwiatek czasami u kożucha, to teraz change managerowie i w ogóle cały proces zarządzania zmianą jest wyodrębniony do całkiem bardzo dużych, bardzo dużych przedsięwzięć.
Mhm. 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 Mhm.
To jest jedna rzecz. Jak już jesteśmy w ogóle przy zarządzaniu jako takim i o kompetencji de facto, bo ja przynajmniej jeszcze się nie spotkałem nigdzie, żeby jakakolwiek kwalifikacja tutaj nastąpiła, to jest zdolności kadry menedżerskiej do zarządzania zespołami rozproszonymi.
Mhm.
Tak?
Mhm. Mhm.
Wiele firm albo bardzo szybko jeszcze w zeszłym roku zaczęło przechodzić, wdrażając jakiekolwiek modele hybrydowego zarządzania zespołami w takiej sytuacji, że albo wszyscy są rozproszeni, albo część jest rozproszona i tak dalej.
Mhm.
I to skądinąd z naszych badań, takich, które prowadzimy z zakresu satysfakcji, zaangażowania pracowników, ich lojalizacji, rozwoju kultury organizacyjnej, no to widać, że no byli tacy menadżerowie, którzy sobie z tym poradzili, a część pomogła, no, W części trzeba było w tym pomóc.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nigdy nie szkoliliśmy menadżerów, nigdy nie rozwijaliśmy menadżerów w kierunku zarządzania zespołami rozproszonymi, wyjąwszy oczywiście te branże, w których to bywało, tak.
To było naturalne już wcześniej. Mhm.
Natomiast teraz w zasadzie no, nie mamy klientów, którzy by nie mieli swoich zespołów rozproszonych, nawet jeżeli mówimy o klientach takich, którzy bezpośrednio na przykład zajmują się produkcją, której rozproszyć się nie da, tak?
Mhm. Mhm.
No bo osoby muszą być bezpośrednio przecież przy liniach produkcyjnych, bezpośrednio obsługując jakąkolwiek infrastrukturę.
Mhm. Mhm. Patrzę, że już kończy nam się czas, więc myślę, że dobrze było, żebyśmy to jeszcze jakoś podsumowali. I chciałam Cię zapytać o to, czy w jakiś sposób możemy się do tego przystosować, czy możemy jakby coś z tym zrobić i już jakby właśnie w perspektywie tych potrzeb, które czekają nas w przyszłości, ale też z tą nauką, którą wynieśliśmy z tych ostatnich kilku lat, no już 2 lat, właśnie tej rzeczywistości pandemicznej.
Mhm. Mhm. No ja bym chyba tutaj wskazał na dwa takie podstawowe elementy. Jeden zaczerpnę z tego, co nam nasi klienci mówią. I to też jakby ciągnąc wątek z poprzedniego twojego pytania, mianowicie umiejętność zarządzania i szybszego dostosowywania się do zachodzących zmian.
Mhm.
To o tym, że planowanie strategiczne w horyzoncie 5 lat jeszcze przed pandemią było w zasadzie wszędzie postponowane. No żadna firma nie planowała już swojego rozwoju w horyzoncie 5 lat, raczej to było skracane do 2, 3.
Mhm.
No to teraz tak naprawdę nawet strategiczne działania musimy zacząć, firmy muszą zacząć planować w perspektywie roku, półtora i to dotyczy także zarządzania portfelem kompetencji swoich pracowników.
Mhm. Mhm.
A skoro tak, no to poza tym przygotowaniem kadry menedżerskiej musimy też przygotować nasze linie wsparcia, które w większości przypadków jeszcze nie są na to gotowe.
Mhm.
Ja mówię tutaj o tych liniach wsparcia z zakresu kapitału ludzkiego.
Mhm.
Tutaj muszą się pojawić kompetencje z zakresu szybkiego analizowania zmian w zakresie profili kompetencyjnych, bo to się zaczyna. Mamy nawet i takich klientów, gdzie zaczyna się to dziać w cyklach po prostu kwartalnych.
Mhm. Okej.
Taka jest dynamika zmian, że zapotrzebowanie na pracowników o określonych kwalifikacjach zmienia się w cyklu kwartalnym. Ja nie mówię o wolumenie, bo to wiadomo, że, ale ja mówię, że nawet jeżeli mamy tych samych pracowników, to wśród nich, tą samą liczbę pracowników, wśród nich zaczyna się pojawiać zapotrzebowanie na pewne nowe kwalifikacje, a te, które były jeszcze aktualne pół roku, rok temu, już są mniej istotne.
Mhm. Oczywiście. Mhm. Mhm. Mhm.
A drugi element, taki, co do którego jeszcze nie mamy jakby pełnej widoczności, no to jest całe otoczenie formalne. To, co naszym klientom najbardziej brakuje, to jest stabilizacja wszystkich rozwiązań z zakresu oczywiście prawa pracy.
Mhm.
No, nie dotyczy to bezpośrednio samych kwalifikacji, kompetencji, no ale to, że bardzo dużo rozwiązań z zakresu organizacji pracy było jeszcze z
Sprzed pandemii. Mhm.
grubo sprzed pandemii i już wtedy nie odpowiadały rzeczywistości wielu polskim przedsiębiorstwom.
Mhm. Mhm.
To już było wiadomo dawno temu. Teraz, tak jak powiedziałem, to kolejny aspekt. Pandemia uwidoczniła nam jeszcze o wiele bardziej potrzebę wprowadzenia nowych rozwiązań i dopóki one nie zostaną wprowadzone, no to nadal będziemy funkcjonowali w takim stanie zawieszenia i bardzo dużo firm będzie stosowało swoje własne protezy.
Mhm.
Jakoś do tej sytuacji trzeba będzie się dostosować, biznes i świat się nie zatrzyma, a jakoś trzeba będzie z tą sytuacją umieć radzić.
Mhm.
Jeżeli chodzi o umiejętne dostarczanie wiedzy dotyczącej tego, jakiego rodzaju kwalifikacje i kompetencje są dostępne na rynku pracy, jakiego rodzaju kwalifikacje dostępne nie są, to jest wiedza skąpo jednakowoż dostępna. Pomimo nawet tego, że tutaj jakby widzieliśmy, że są badania, które i urzędy statystyczne, i powiatowe urzędy pracy, wszystkie instytucje, wszystkie te formalne instytucje rynku pracy jak najbardziej dostarczają.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast ich granularność i szczegółowość to nie jest jeszcze to, co wymagają przedsiębiorstwa, które muszą się teraz posiłkować zupełnie innymi źródłami wiedzy.
Mhm. Mhm.
One są oczywiście dostępne, ale zazwyczaj są bardzo kosztowne.
Mhm. Mhm.
Umiejętność wykorzystania tej wiedzy to jest umiejętność, która będzie niezbędna we wszystkich liniach wsparcia lub w kadrze menedżerskiej w każdej firmie. Póki co jeszcze nie zostały przeobleczone w kwalifikacje jako takie, no bo to jest zupełnie coś nowego.
Mhm. Super. To bardzo Ci dziękuję. Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie tej naszej rozmowy.
Dzięki.
Oczywiście, jeśli będziecie mieli Państwo pytania, to pozostajemy do Państwa dyspozycji. Gdzieś wiemy, że są nasze namiary na nas, także również dziękujemy bardzo serdecznie organizatorom za zaproszenie.
Dziękujemy również Państwu za wystąpienie. Czas nas goni, tak tytułem krótkiego podsumowania.
Tak.
Bardzo trudny temat dotyczący pandemii, ale chyba z trudnym początkiem te firmy coraz lepiej sobie radzą z dostosowaniem się do panujących realiów.
Tak.
Także już teraz oddaję głos Agnieszce i przejdziemy do kolejnego wystąpienia.
No właśnie, po wystąpieniu wiemy, jak ważna jest reorganizacja i zwinność, a jak w tym aspekcie wygląda jedna z wiodących branż w Polsce, branża transportu, spedycji i logistyki. Jak wygląda kwestia kwalifikacji i kompetencji w tej branży, opowie nam pan dr Ziemowit Socha, ekspert Instytutu Badań Edukacyjnych.